Siemaneczko, jestem PPJM Games, witam grze Farming 122. Dzisiaj zajmę się wapnowaniem oraz gruberowaniem. Jak widzicie, ślady orania. Powiększyłem sobie pole, a dokładnie je złączyłem. Trochę powiększyłem, złączyłem pole numer 28 i 29 jako jedność. I trzeba w końcu się ogarnąć. Trzeba lecieć z tematem. Odpalamy to, nie wiem, 20 na godzinę chyba to leci, więc niech tak będzie. Tego kejsika przypalimy, niech sobie jeszcze porobi. Ciężej praca frontowa to jest też w sumie siewka to nie jest taka ciężka robota, ale tak trzeba to porobić. Mówię, a ostatnio był New Holland, przedostatni, przepraszam, wczoraj w ostatnim odcinku był Deutz. Mówię, te nowe nabytki były, ale nie będziemy, wiecie, ciągowo robić tymi dwoma ciągnikami teraz. Trzeba trochę tak zrobić. Jeśli mamy takie ciągniki, taki ciągnik jeszcze mamy, trzeba tylko poużywać, mówię, to nie ma ciężko. W tej siewce może spolatać. Ale fajnie mi bardziej pasuje gabarytowo pod tą siewkę. No trochę się nabawiłem czasu tutaj, żeby to ogarnąć. Czekajcie, bo to trochę szeroko to robię. Przecież mogę sobie tutaj gdzieś mniej więcej włączyć. Tak muszę jeszcze przejść poprzeczniaki porobić i tak dalej. Tutaj planuję sobie przygotować wszystko pod sorgo. Tak mniej więcej planowałem, bo miało być coś jesiennego, ale chyba będzie sorgo w tym sezonie. Więc tylko przygotujemy, powapnujemy, przygotujemy sobie z grubsza. Na wiosnę będzie tutaj sorgo i będzie elegancko. Myślałem jeszcze nad jęczmieniem, ale jednak jeszcze nie. Mówię, tylko dopiero to będzie sorgo. Dawno to nie było w ogóle sorga u mnie na kanale, na tej serii. Trzeba powrócić sobie elegancko. Kurna, nie wyłączyło mi się, widzicie? Trzeba powrócić taką właśnie z tym sorgiem, bo on też dobrze oddaje, bo nie wiem, jak może być maksymalnie w tym momencie. Dawno go nie sprzedawałem, więc teraz nie kojarzę. 1600. To owies jest najbardziej opłacalny. Z tego patrząc, ale chyba sorgo chyba najlepiej też nie, przepraszam, 1800 jest sorgo. To nie jest źle. No to nie jest źle. Maksymalnie, więc tutaj mówię, tutaj kawałeczek będzie sorgo. Ile będziemy czasu tutaj wapnować, tak robić, bo chciałem dzisiaj to narobić, ponieważ chcę to jeszcze dzisiaj wrzucić, przygotować. Żebyście na sobotę mieli. A czy chyba zmiany godzin nie będzie, chyba też będzie 18 codziennie. Myśli się na teraz odcinki codziennie o 18, żeby jakiś tam ten pułap mieć. Macie i tak wakacje, macie wakacje się skończyły. Macie rok szkolny, czy tam wieczorami też możecie sobie usiąść i na spokojnie sobie obejrzeć odcinek. Właśnie o 18.
Bo tak, rzucałem od 7, przepraszam, o 7, o 9 rano czy o 10. Ja sobie zostawię ten trend, że będziemy sobie rzucać codziennie o 18, jeśli tylko możliwość będzie. Na razie mam chwilę czasu, żeby sobie nagrać i tak będę próbował to zrobić. A pewnie na niedzielę będziecie mieli Car for Sale'a i będzie elegancko. The Walking Dead ogólnie chcę nagrywać 2 razy w tygodniu, żeby też nie było tak często. Czyli powiedzmy gdzieś tam wtorek i powiedzmy czwartek, żeby był The Walking Dead. Taki zamiar, tylko trochę dłuższe odcinki wtedy będą. Gdzieś tam po godzinkę nawet, jeśli dobrze pójdzie. Jeśli epizody będziemy kończyć, no to wtedy będą no, najbardziej optymalne to wszystko. Dobra. Więc tak jak wspomniałem, tutaj sorgo przygotowywania roboty jeszcze jest podciuna, bo nie mam powapnowany, jeszcze muszę powapnować tutaj. Tutaj muszę powałować. Kukurydza jest dopiero porana, na szczęście, więc tutaj już jest plus. Udało się to poorać, powiększyć odrobinę, na taką odrobinę. Nawet zielony taki połacz się zrobił, więc myślę, że no, dość dobrze to powinno oddać. No, trzeba się już powoli zabrać, żeby to powiększyć te pola, żeby już był no, sens na tymi sprzętami robić. I po prostu teraz już nie ma co się bawić. Kurna, znowu nie ten guzik. Po prostu trzeba już się rozwijać pod tym względem, żeby ten teren wykorzystywać. Miało być ogólnie powiększane dopiero jeśli kupili to pole numer 26, no ale jednak one chyba kosztuje najwięcej na mapie, czyli 1 100 000. Czyli praktycznie chyba na końcu te pole będzie kupowane, więc no, na razie trzeba sobie odpuścić, a wiadomo, że widzicie, saldo konta jest 38 tysięcy, naprawiłem sobie John Deere'a, Grubera i obciążnik. Dołożyłem, no wiadomo, jeszcze wapno tam 3, chyba 3,5 tysiąca kosztowało, więc też musiałem, wiadomo, wydać. Dobrze, że chociaż z jednej strony tutaj jest blisko do stacji wapnowania. Miała być akcja taka, że miałem robić to na ładowarką, ale mówię nie, za dużo pola, żeby dzisiaj się bawić z tym. I tak będziemy jeszcze mieli multum pól do wapnowania, nie wiem, czy wszystko robić na odcinkach, czy nie, ale trzeba się będzie postarać trochę, aby to ogarnąć. Dlatego na razie to, co mogę, na razie wszystko na jesieni, powiedzmy, już zaczynam robić, żeby już na wiosnę było gotowe. Te pola porobione, powinno być elegancko. No. No taki jest zamysł po prostu, tak?
A jak finalnie wyjdzie, zobaczymy. Dobra, chyba jeszcze jedną stronę chyba dojadę sobie na spokojnie. Będzie można sobie jechać po następny ładunek wapna. Trochę jest nierówno, wiadomo, bo to jest połowa typowo, no ale jeśli powiększyłem to tutaj drogę, zniwelowałem to wszystko, no to no trochę połać, to powiem szczerze, teraz to pole też już nie jest małe. Tak patrząc, a co na mnie. Fajne, bo w prostokącie. Więc będzie czy tak do cięcia, czy tak do cięcia, to będzie elegancko. I mówię, jedna uprawa będzie. Trzeba nie się bawić teraz dwoma uprawami. I będzie elegancko, tak mi się zdaje. Dobra. Czekajcie, czy ja ten dojadę? Dojadę chyba do stacji wapnowania, dobra, tak? Składamy brzeczek i grzejemy. Czy biogazowni elegancko. Myślę, że kiedyś tam tą biogazownię też kupię. No bo ona kosztuje 1,5 miliona. W zasadzie to nie jest jakiś tam duży koszt. I jestem w stanie to wycisnąć na tej gospodarce, ale nie wiem. Zobaczymy finalnie, jak to tam wyjdzie. W sumie nawet blisko tu jest. Z tego co widzę tutaj do przejechania. No. Stacja wapnowania. I powinno być git. No bo tu mamy chyba praktycznie nasze pole zaraz. Się nie mylę. I pociągi, tak? No. A to człowiek zbytnio tu nie jeździł, tak? Więc tutaj też musicie mieć na baczności z tym, że człowiek tak teraz musi się połapać, jak tam teraz dojazdy będą. Tu jeszcze te pole mam do powapnowania. Trochę kasy trzeba na to wapno wydać. Ale powinno być dobrze. Nie mieli ten wózeczek kosztował. Ale poprzedni jeszcze nie był pusty. Podejrzewam, że z 5000 trzeba będzie lekko liczyć. Ale jednak szerokość robocza robi swoje, no bo to jest 18 metrów jednak. I 5,5 tysiąca liczyć. No to za tyle ton wapna to nie jest wcale dużo. No, możemy sobie rzecz. Trochę ciszej gra. Czy chodzi tutaj trochę głośniej, ale wszystko jest elegancko.
No co, teraz myślę, że jeśli dobrze pójdzie, no to będziemy jeszcze sobie jeden odcinek sobie siewów zrobię naprzeciwko gospodarstwa głównego. I pewnie przewiniemy sobie już do października na zbiór kukurydzy, jak i zarówno właśnie tego kukurydzy na ziarno, swojej kukurydzy na ziarno, bo jeszcze tylko te dwie uprawy nam zostały do ogarnięcia i wszystko w temacie, tak można powiedzieć. Ale będzie elegancko. Kasy na pewno trochę też będzie, bo są trzy pola soi. No, niestety tylko jedno pole z tym. Czekajcie, nie czekaj, przeniosę na końcu sobie. Jedno pole kukurydzy. Soi, stosunkowo kukurydzy w tym sezonie dużo nie będzie, no ale na przystawka jest, to niech tam trochę będzie użytkowana. Miało być tak, że jeszcze miałem sobie dociąć to na kiszonkę, no ale że silos się już nie zmieściło dostawiać. No zbytnio mi się tego silosu już nie chce dostawiać, no bo i tak krowy moje nie zużyją tego. Więc bez sensu, żeby stawiać. Tam jest 536 tysięcy chyba litrów się nie ma, bo 4. Więc ponad pół miliona mamy kiszonki, to wystarczająco jest na moich krów i niby gazowni, żeby to starczało. Jeszcze wiadomo, teraz jeszcze trzeci pokos trawy, ale chyba to będzie na październiku. I myślę, że mam fazę, jeszcze mam już fazę końcową, można powiedzieć. Bo nie wiem, się zastanawiam też, czy może nie zrobić sianokosów jeszcze. Spróbować jeszcze w listopadzie ściąć sobie. Zobaczyć te cztery pokosy, czy by tu w farmingu wydały jak w życiu realnym. No bo ten czwarty pokos jakiś tam by tęgi nie był, tak? No ale jednak też by fajnie wyglądało, jeśli by nam siano kiszonkę robi, nie w pryzmę też, ewentualnie w baloty, bo ta prasa też powinna być użytkowana. Przyczepa też teoretycznie musi być użytkowana, bo tylko była teraz w sensie takim, że wiadomo, odwoziłem tylko nią i wyłącznie kukurydzę. A teraz trzeba też zrobić siano kiszonkę w pryzmę. Tam jakieś tam jeszcze może silo zostawimy, zobaczymy. Planów jest, maszyn jest dużo, tylko pomyśleć tak, żeby wam to odpowiadało i powinno być git. No bo mówię, tak 3-4 pokosy trzeba w farmingu robić, tak samo jak i w życiu realnym, żeby jak najwięcej z tego kasy wycisnąć i eksploatować tą łąkę do maksa, bo jeszcze podejrzewam, że jeszcze tylko jeden sezon będzie i będzie trzeba ją prowadzić gdzieś indziej właśnie zrobić łąkę i wtedy będzie dużo, dużo lepiej. Bo też tam jest trochę rzepować, wiadomo, kupiliśmy poprzednim, jeszcze w tym sezonie tam pole sąsiadujące przy łące z rzepakiem, więc myślę, że teraz gdzieś na jesieni, maksymalnie na następnej wiosny będzie też już tam zrobione pole jako jednolite i powinno być miodzio, żeby to zrobić.
No i będzie elegancko, mi się tak zdaje. Wiadomo, bo żeby ta łąka też się nie znudziła. Tam jest jedna z większych łąk. Jedna główna łąka, no i dość duża łąka, tak? Więc tu nie mam co się męczyć i się bawić z tymi kosiakami, mimo tego, że kosiaki są duże. Ale wiadomo, już trochę się chyba przedał, już nie wiem, który tam czwarty sezon chyba ta łąka jest, a więc to już długo. A tylko właśnie potem była łąka zrobiona, żeby po ewentualnym zakupie zrobić tam już pole po całości i powinno być moim zdaniem najlepiej. Dobra, nie wiem, jak tam wyjdzie. No i jeszcze ten wózeczek będę chciał dokończyć i trochę tu pogruberować, żeby tutaj też nie zamulać. No bo jednak ten gruberek tam też jest gotowy. Chociaż mogę, wiecie co? Chociaż jest... Nie, dobra, bo tu krzaki są, to nie będę tak ryzykował. To już dokończymy. Ten wózeczek na ile mi starczy, na tyle mi starczy. A później będę sobie tutaj ogarniał wszystko. Czekajcie, bo musiałem przeciąć, uciąć kawałek linku, dobra. Mówię, i trzeba będzie teraz ogarnąć tamtą łączkę, później połączyć z tamtym polem i będzie elegancko. No bo to nie ma jakichś zbytnich, wiadomo, tam, znaczy zysk jest trawy, ale wiadomo, sprzedawać trawę też bez sensu. Lepiej poświęcić jakieś trochę mniejsze pole, nawet powiedzmy tutaj łąkę zrobić i powinno być też elegancko. No zobaczymy. Planów jest, pól jest dużo, można sobie pozwolić na jakieś tam ewentualne kombinacje alpejskie, jak to się mówi. I powinno być wszystko w miodzie. Dobra, widzicie, jak ładnie sobie case ładu jeździ sobie z tym wózkiem do wapna. Ale tutaj może i nam starczy tego wózka. No i na poprzeczniaki nam starczy. No to tyle będziemy robić, żeby tam tylko te poprzeczniaki później dokończyć. Najwyżej poza odcinkiem, żeby trochę też te roboty tamtej zacząć. <clears throat> Dobra, cyk. Lecimy teraz tu. Dobra, jest git. No. Plany są, widzicie, teraz wydaliśmy trochę kasy na te maszynki w tym sezonie. W zasadzie w trzech odcinkach wydaliśmy kupę pieniędzy na maszyny, no ale myślę, że wam się ten Deutz spodobał. New Holland chyba, mi się chyba zdaje nawet bardziej New Holland, ale tego Deutza też chciałem. A ten Deutz naprawdę wygrywa z tym, że ma 63 na godzinę. Więc naprawdę prędkość no, jest dość po jego stronie, bo jest najszybszym ciągnikiem na gospodarstwie w tym momencie. I jeszcze w planach jest jeden ciągnik, ale to na pewno nie w tym sezonie, nie Nie w tym sezonie, który teraz prawdopodobnie będzie, tylko w późniejszym. No ale z tego względu, że jeszcze bym chciał jeden kupić, czyli Fastaka. Fastaka bym chciał kupić, żebym mógł no jeszcze trochę bardziej efektywniej zbierać i czy trawy, czy wozić zboże, czy cokolwiek transportowego, tak? Bo no powiem, liczyłem kupić ciężarówkę. <clears throat> Na ciężarówkę to bym tylko miał typowo do odwozu zbóż. A patrząc na to, kupić na razie jeszcze mi się zdaje, że to nie jest ten etap rozgrywki, żeby już kupywać właśnie ciężarówkę. To po prostu trzeba będzie chwilę później jeszcze pomyśleć nad tym. A tam dobra, ty to już nie będziemy tam. Może mi się uda jeszcze trochę podbić tą stronę, to może byśmy zapali wszystko. O, dobra, tam tyle, to już nie będziemy się tam szczypać, wiadomo. Tam ten kawałek to będziemy później wapnować pewnie rok po roku. Mimo to, że ten kawałek nie był potrzebny, nie wymagał wapna, ale to żeby to jednolicie ładnie wyglądało, to już mówię, powapnujemy i tak wszystko, żeby to już miało ręce i nogi. Może wtedy farming szczyta, że mamy to powapnowane, nie wiem, trzeba będzie, nie wiem, w przyszłym sezonie znowu robić tutaj wapna. Chociaż nie wiadomo, to jest tylko gra, nie wiem jak to wyczytuję sobie, więc ciężko powiedzieć. No dobra, musimy wyjechać sobie na asfalt. Dobra, poprzeczniaka może zobaczymy, czy się uda złapać to naraz. Może lepiej pasowało, żeby nam się udało, no ale wiadomo, tutaj tego nie wiem. Czekajcie, czy tu tak będzie git. No chociaż byśmy mieli chociaż na poprzeczniak zrobiony w miarę możliwości. Tamten później sobie zrobimy odcinkiem, to sobie wjedziemy i będziemy sobie mogli ogarniać już groberkiem wszystko. O, na twardym szerokościowo mi się zdaje, że nawet dobrze wyszło tutaj. O, może malutki mijaczek może być, ale tam tyle, to przyjrzyjemy i będzie elegancko. Cyk, cyk. No i koniec wapna. Dobra, to gasimy go tutaj. Gasimy i pojedziemy sobie teraz z drugiej strony. Zaczniemy gruberować. Będziemy tylko nie na jednej stronie robić. Od drugiej strony sobie pojedziemy, zobaczymy jak tam to będzie chodziło, z tamtej strony chodziło. Sobie rozłóżmy gruberka. Powoli. Dzisiaj John Deere, nie będę Case'a mówię męczył, czy ich pozostałych czynników pod niego praktycznie, pod tego John Deere'a praktycznie był kupiony ten gruber. Niech tak zostanie. W planach jeszcze jest kupienie siewnika. Prawdopodobnie do kukurydzy już trzeba będzie chyba wymienić na trochę większy.
Bo tamten już troszeczkę jest przy mały jeden. Ten duży, który był kupywany już jakiś czas temu, no to wiadomo zostaje, bo ten zawieszany typowo musi zostać wymieniony. Więc trochę trzeba będzie trochę też kasy mieć na to, żeby wymienić te maszyny. A jeszcze zobaczymy. No pług na razie wiadomo nie zostaje. Ten mały pług też zostaje z pakomatem, z tego względu, żeby jakieś mniejsze pole móc sobie wyorać bez żadnych problemów, żeby się nie kręcić. Tutaj z kolei Lemken dopiero jest praktycznie kupiony chyba drugi sezon, jak się nie mylę, więc to też bez sensu mi go wymieniać. No zresztą najlepiej pasuje mi pod praktycznie te ciągniki, które ja posiadam, tak? Bo w tamtym sezonie był kupowany raczej chyba z John Deere'em, jak się nie mylę. Więc to bez sensu, żebym musiał go już wymieniać, tak? Dobra. Mówię, takie pomyślunki będą. A finalnie wyjdzie, zobaczymy. Kurwa, niepotrzebnie sąsiadowi po burakach sobie jeżdżę. Ale to nic. No i elegancko, robota idzie. No taka szerokość chyba 8, powiedzmy oryginalnie 8, a tak faktycznie 8,3. A tam to już faktycznie to robota ładnie ubywa. Można sobie ładnie wymieszać, mówię, do wiosny sobie to postoi, a czy przeleży po tym rzepaku i po jęczmieniu. Będzie można sobie elegancko wziąć sorgo zasiać. No jest trochę jeszcze roboty, bo po kukurydzy, tam gdzie było właśnie orane i wcięcie na kiszonki, tam będzie zboże jeszcze, jęczmień. Więc tam jeszcze muszę poza odcinkiem jeszcze ogarnąć tam wapno do końca, a raczej do końca muszę ogarnąć wapno i muszę sobie wziąć, nie zełgać, zasiać, bo nie będę tego już na odcinku robił, bo już mówię, trzy odcinki z rzędu na jednego pola, trochę bez sensu. Zwłaszcza, że tych pól mam trochę, to jest z czym wybierać, tak? Więc można sobie tam pozwolić na jakieś tam ekscesy. No trochę poza odcinkiem będę musiał poświęcić, ewentualnie może jakiegoś live'a odpalić, no ale na pewno nie w tym tygodniu pewnie. Może ewentualnie może w niedzielę się uda, zobaczymy. Finalnie to wszystko zależy od czasu. Jak to wyjdzie. A tak to mi się zdaje, że powinno być elegancko. Tutaj też słowa nie przedstawiłem. Zawsze zapomnę. No i teraz to można sobie robić. Mówię, John Deere tego nie czuję. W planach tylko jeden, chyba mi się zdaje, co jedynie co będzie do wymiany, to chyba talerzówka mi się zdaje. Bo teraz ta talerzówka jednak chyba była lepsza niż Gruber, ale że ta szerokość robocza, no i to pole już jest dość już nowym polem, można powiedzieć w pewnym sensie. Po powiększeniu, więc szkoda by było tę talerzówką jeździć taką małą w sumie, bo to jest tam ile jest 5 metrów. Więc teraz muszę kupić jakąś kukelinga na talerzóweczkę. Muszę zobaczyć ogólnie, ile ona by kosztowała. Talerzóweczka Kukelinga. 100 koni tylko potrzeba, to jest 5, to jest to tak samo wygląda, ale to jest bardziej, nie wiem czy masywniejsza, ale bardziej dopakowana, można powiedzieć. No 6 metrów też ma. Więc szerokościowo by się chyba nic, nie, to jest 5 metrów to 6 metrów. To jest 180 koni, to 180 koni. Chyba tu coś jeszcze wyrwiemy z... To jest ile? O, Horscha jest talerzóweczka. To może i Horscha talerzówkę kupimy, zobaczymy. Tutaj można sobie pokombinować, tam bez żadnych problemów. Jest możliwość, to tam będzie można kupywać, no, żeby trochę kasy jeszcze było. Takie ekscesy. No ale to też wiecie, nie kupię teraz wszystkich sprzętów na raz, bo później nie ma do czego wymieniać, tak? Tych sprzętów. Będzie sensu wymieniać, o. A tak to trzeba jednak trochę to bardziej. Wiecie, jakby typowa rozrywka była, to jeszcze pół biedy, ale jeśli się gra i nagrywa, <clears throat> znaczy bardziej nagrywa, no to tak zbytnio nie ma popisu, jak to się mówi. No to jest 8,2, tak samo metra. Jeszcze coś tu można dołożyć. Sekcje wysiewające plus rozrzutnik gnojowicy. O kurczaczek. No to tu już będzie można sobie siać rzodkiew i trawę. No, ciekawie. Naprawdę ciekawie, ale zobaczymy. No bo wiecie, fajnie by pasowało Kukelinga kupić, bo jednakowa marka by była, tak? Z gruberów, nie wiem, żeby co by było jeszcze do możliwości do wymiany. Może Horscha jeszcze byśmy mieli jakiegoś może do wymiany. Ewentualnie. Byśmy zobaczyli. A zobaczymy jeszcze sobie tak ciekawości z kultywatorów. Mamy tego. Nie, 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 tego nie mamy. Mamy tego w posiadaniu. A z Horscha mamy co? 6 metrów. I 7,5 metra. No to 440 koni talerzówka. No tutaj nie ma możliwości, żebym takie cudo kupił. Lemken jeszcze jest 8,4 metra. No ale to bez sensu, bo to jest to samo szerokość i ta sama robota w sumie. Więc pewnie talerzówka Horscha tu wleci i będzie elegancko. Dobra, zaraz kończymy odcinek, jeszcze pojedziemy sobie w drugą stronę, będziemy kończyć i ogarniać wszystko. Już będę się ogarniać sobie wszystko poza odcinkiem, albo w wolnej chwili, jak będę miał moment. No bo tu jeszcze parę odcinków będzie jesiennych, no to z tego pola to nie będę musiał tak typowo cisnąć, jeśli będę miał chwilę, to będę mógł sobie to ogarnąć na spokojnie. Tak mi się zdaje.
Ale nie, elegancka robota. Powinno być kwit. No, i mi się wydaje, że jest elegancko. Takie plany są. Robota powinna też fajnie sobie pójść. No ale patrzcie teraz, patrząc na to, jak to poszło. Myślę, ile pola poszło. Więc naprawdę jest elegancko. Powapnowane, zgruberowana część. To jest jakieś pół godzinki jeszcze gdzieś, może na 40 minut będzie wszystko porobione. I wszystko będziemy jeszcze robić. Ale to następnym razem. A w dzisiejszym odcinku było to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, to łapkę w górę, komentarz, dzięki za oglądanie i trzymajcie się następnego odcinka. Na razie. Cześć.